Mądrość Syracha. Pożyczka. Kto jest miłosierny, pożycza bliźniemu, a kto wspomaga go swoją ręką, wypełnia przykazania. Pożycz bliźniemu, gdy jest w potrzebie, a także oddaj mu w swoim czasie. Dotrzymaj słowa, bądź godny jego zaufania, a zawsze znajdziesz to, czego będziesz potrzebował. Wielu uważa pożyczkę za rzecz znalezioną i sprawia kłopot tym, którzy ich wspomogli. Do czasu, zanim otrzyma, całuje jego ręce i o bogactwach bliźniego mówi cichym głosem, ale się ociąga, gdy przyjdzie pora zwrotu i oddaje w zamian słowa niezadowolenia i na złe czasy się skarży. Jeśli zaś zdoła, zwróci zaledwie połowę i należy uważać to za rzecz znalezioną. A jeśli nie będzie mógł, pozbawi go pieniędzy, uczyni go sobie bez powodu wrogiem, odda mu przekleństwa i obelgi i zamiast czci zapłaci mu zelżywością. Wielu się więc powstrzymuje nie z powodu złego usposobienia, ale z obawy, by nie stracić na próżno. Jałmużna. Poza tym bądź dla biednego łaskawy i nie dawaj mu długo czekać na jałmużnę. Zgodnie z przykazaniem przyjdź z pomocą biednemu i stosownie do jego potrzeby nie odsyłaj go z pustymi rękami. Strać raczej pieniądze dla brata i przyjaciela, niżby miały zardzewieć, zmarnować się pod kamieniem. Umieść skarb twój według przykazań Najwyższego, a korzystniejsze to będzie dla ciebie niż złoto. Zamknij jałmużnę w spichlerzach twoich, a ona wybawi cię z każdego nieszczęścia. Lepiej niż tarcza mocna, niżeli ciężka włócznia za ciebie walczyć będzie z wrogiem. Poręka. Człowiek dobry ręczyć będzie za bliźniego i byłby bezwstydny, gdyby go odtrącił. Nie zapominaj dobrodziejstw poręczyciela. Dał bowiem życie swoje za ciebie. Grzesznik za nic sobie ma dobrodziejstwa poręczyciela i bez wdzięczności w sercu odtrąca swojego wybawcę. Ręczenie zgubiło wielu uczciwych i wstrząsnęło nim jak morska fala. Ludzi możnych wypędziło z kraju, także zabłądzili między obce narody. Grzesznik, który narzuca się z ręczeniem, goniąc za zyskiem, popadnie pod wyroki sądowe. Pomagaj bliźniemu według swojej możności, a uważaj na siebie, abyś i ty nie upadł.
Gościnność. Pierwsze potrzeby życia: woda, chleb, odzienie i dom, by osłonić nagość. Lepsze jest życie biednego pod dachem starcic, niż wspaniałe uczty u obcych. Bądź zadowolony, czy masz mało, czy dużo, a nie posłyszysz wymówek, że jesteś przybyszem. Przykre to życie chodzić od domu do domu, a tam, gdzie mieszkasz jako obcy, ust nie otworzysz. Choć przyjmiesz kogoś do stołu i dasz pić bez otrzymania podzięki, posłyszysz przykre słowa. Chodź, przybyszu, przygotuj stół, a jeśli co masz w ręku, nakarm mnie. Przybyszu, zrób miejsce godniejszemu, brat w gościnę przybył do mnie, potrzebuje mieszkania. Ciężkie są dla człowieka rozumnego obelgi wierzyciela i wymawianie gościny.